Soundbar Samsung Q siedemdziesiąt T. Soundbar Samsung Q siedemdziesiąt T o mocy trzysta trzydzieści watów, stworzony przez światowych inżynierów, zapewni Ci perfekcyjne doznania audiowizualne. Soundbar i telewizor współgrają ze sobą w pełnej harmonii, tworząc doskonałe brzmienie, zaś dzięki formatom Dolby Atmos i D T S X doświadczysz jeszcze bardziej emocjonującej rozrywki. Za sprawą trzech kanałów, jednemu kanałowi subwoofera i dwóm kanałom zwiększającym moc, otrzymasz niesamowity przestrzenny dźwięk dobiegający z różnych stron, jak w prawdziwym życiu. Soundbary z Q-serii doskonale synchronizują się z Twoim telewizorem Samsung, by wspólnie tworzyły wciągający dźwięk. Brzmienie pochodzące zarówno z głośników soundbara kierujących dźwięk do przodu, na boki i ku górze, jak i z głośników telewizora zostaje połączone i wzmocnione, sprawiając, że możesz doświadczyć oglądanych treści jak nigdy dotąd. Dodatkowo z funkcją Tryb Gry Pro przeżyjesz pasjonujące chwile z bohaterami ulubionych gier. Ustawienia stworzone specjalnie z myślą o graczach sprawiają, że soundbar automatycznie przełącza się w tryb gry po podłączeniu do telewizora firmy Samsung i na bieżąco optymalizuje dźwięk w każdej scenie, dzięki czemu gra staje się jeszcze bardziej wciągająca, a ty nie tracisz czasu na konfigurację. To jeszcze nie koniec zalet. Oglądanie telewizji będzie dla Ciebie prawdziwą ucztą dla ucha. To urządzenie non-stop analizuje sygnał dźwięku, aby automatycznie dla każdej sceny filmowej zoptymalizować brzmienie. Dzięki temu nie umknie Ci żaden moment. Wyraźnie usłyszysz każdy dialog, nawet przy niewielkiej głośności. Nie zapomnij kupić akcesoriów do soundbara. Uchwyt Art pozwoli Ci zainstalować soundbar na ścianie tam, gdzie najbardziej Ci to pasuje. Możesz go zainstalować, wykorzystując uchwyt ścienny do telewizora. Chcąc transmitować obraz i dźwięk w najwyższej jakości, warto wybrać kabel H D M I. Obsługuje wszystkie funkcje systemu kina domowego oraz konsoli do gier, w tym odtwarzanie sygnałów cztery K oraz trzy D. Inteligentna listwa Wi-Fi jest wyposażona w trzy gniazda sieciowe, cztery porty U S B, przesłony torów prądowych oraz zabezpieczenie przeciążeniowe. Dioda L E D wskazuje tryb pracy urządzenia. Możesz nim kierować z dowolnego miejsca na świecie, monitorując jednocześnie zużycie energii na swoim smartfonie. Samsung Q siedemdziesiąt T to idealny wybór, jeśli szukasz soundbara, który otoczy Cię perfekcyjnym dźwiękiem dosłownie z każdej strony.